I rozpoczynamy kolejny pojedynek, tym razem Grzegorz Manakomicz na naszym ekranie, zawodnik Teamu Liquid, polski Protoss, a z drugiej strony Nikita Gurewicz, czyli również zawodnik Teamu Liquid, ale tym razem z Rosji. No i zobaczmy, jak tam z kolei sobie Mana radzi w turnieju Kung Fu Cup 9. Bardzo mnie cieszy, że Mana, pomimo tego, że teraz jest bardziej taką osobą właśnie od zarządzania, od no, pomagania graczom w podróżach i tak dalej, jakieś hotele trzeba ogarnąć, coś załatwić, to właśnie Mana trochę od tego jest. Po prostu pomaga graczom z różnymi formalnościami też. Dobrze, dobrze. O, witamy, witamy. Don SkyCK wpadł również. Siemano, witam prezesa. <laughs> Czy jestem jeszcze u Wikingów? Nie, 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 właśnie wróciłem. Już myślałem, żeby wczoraj zrobić streama, ale tak padałem na twarz cały dzień, jakoś tak człowiek w ogóle nie dał rady. Dzisiaj jeszcze było sporo nadrabiania zaległości, jakieś filmy, wideo, trzeba wrzucić przecież cały turniej na YouTube'a, no bo to musi zostać w internecie. Także no, jest i Sergraczos, witam mocno oczywiście, pozdro. I Krystian również, także dzisiaj z powtórek uznałem, że zobaczymy sobie turniej Kung Fu Cup 9. Spirita, Manę i jeszcze finał sobie zobaczymy, myślę, że też. Może któryś z naszych gladiatorów będzie w tym finale. Dobra, siema, siema, witamy wszystkich. Hotel mamy ogarnięty przez Manę do Krefeld. <laughs> Nie no, nam Mana akurat hotelu nie ogarniał, z tego co wiem. Dobra, witamy wszystkich, jest Timoto. Dobra, ekstra. <laughs> Są wszyscy ze ścianki. Prawie że. Wszyscy, którzy się wspinali. Gladiatorzy. No, byłem mega zaskoczony, <laughs> że tak się wspinaliście w sumie dobrze. Dobry tryhard. Mat gry, witamy. Co ja czytam w ogóle tutaj? Dobra. Może popatrzmy, co robią już zawodnicy. Mana zdecydował się na dwie adeptki, Warpgate'a ze strony SKillousa. Dokładnie ta sama decyzja. Lubię oglądać scenariusze, gdzie niby zaczynają dokładnie tak samo. Nawet pylon numer 3 jest w drugiej potencjalnej już bazie. No bo tutaj on umożliwia zrobienie baterii, też daje troszeczkę wizję. Na przykład jak przyjdą tutaj wrogie adeptki, to SKillous dzięki temu pylonowi już trochę więcej będzie mieć czasu na reakcję, bo zobaczy cień adeptek trochę wcześniej, także ten pylon też w tym pomaga. Czemu nie półfinały? No bo z czasem może być różnie. Chcę zobaczyć przede wszystkim Manę, Spirita i finał prawdopodobnie też. A nie wiadomo, czy nam starczy wieczoru, czy tam nocy. Ale chyba wszystko zobaczymy z tych rzeczy. <laughs> Tak, 2 dni bez streama to się rzadko u mnie zdarza, ale w poniedziałek był powrót. Piękny był to powrót.
No i wtorek to trzeba było też tak jakoś się zresetować. Dużo spania, bardzo dużo spania. Witamy, witamy wszystkich. Ale tak, no rzadko mi się zdarza, że aż 2 dni nie ma streama. Bardzo, bardzo rzadko. W zasadzie się nie zdarza, chyba że jakiś turniej jest, na który jechałem, czy coś podobnego. Albo komentuję StarCrafta, albo produkuję StarCrafta, albo wracam, czy jadę na turniej StarCrafta. I wtedy streama z tych powodów zazwyczaj nie mam. No, pierwszy test defensywy Grzegorza, taki konkretny, co ciekawe, Mana w ogóle też ma te sentry. Jeszcze dwiema adeptkami wszedł do przeciwnika? I SKillous na to pozwolił? Wow, SKillous się chyba tutaj podjarał jak jakiś lord kolumbijski, że nawet fajnie na tę rampę wchodzi, ale kompletnie zapomniał o obronie. No i teraz Mana mu rozwali 500 probek plus minus. 8, no to będzie z 9, jak nie 10. Jak nie 11. Boże. Jezu, jak słabo mikruje SKillous, nawet nie ucieka tymi probami. No to co, to będzie 11, tak, 11 probek. Ten Stalker ledwo żyje. Ile stracił SKillous? 800 za 975, no to jest bardzo, bardzo zła pozycja tego zawodnika. 8 probek różnicy w tej chwili, ale widzę, że jest jakaś wola walki. Wychodzi Stalkerami na mapę. No chcę przeatakować, chcę zawalczyć, chcę dać sobie szansę, ale no naprawdę będzie bardzo ciężko. Mana jeszcze widzi Feniksem, co się tutaj zbliża. Powinien zagrać teraz bateryjkę Polak na wszelki wypadek, chociaż nie wiem, czy bardzo potrzebuje. Trochę też niestandardowe jest to, że Mana zagrał aż 4 sentry, zazwyczaj max robi się 3. No ale dobrze, dobrze, dobrze. Jeszcze Immortal wyskakuje, no ten Immortal będzie... O, kochany! No to... No ma wolę walki z SKillous, oczywiście. Ale widać, że... Tragiczne są. O, właśnie. A może i nie ma, żartowałem. <laughs> Z tą wolą walki. Nie no, ale był tragiczny błąd i jeszcze jest 11 robotników różnicy, z czego wszystko też wie Mana, bo wysłał te halucynacje, także już wiedział wszystko Mana. No ale no nie no, wpuszczenie dwóch adeptek na początku w PvP to jest dramatyczny błąd. Może pokonać, jak widać, każdego jednego, ale bardzo rzadko się to zdarza u progamerów, żeby tak wpuścić. I lecimy w dolnym prawym Grzegorz, w górnym lewym Nikita. I aktualnie widok tego wyniku cieszy oko, bo SKillous raczej jest faworytem w meczu na Manę. Patrząc na ostatnie wyczyny w Jongköping właśnie, to Mana tutaj no, praktycznie nie ma szans na SKillousa. Teoretycznie, statystycznie, ale jak wiemy, praktyka, zwłaszcza w Protoss kontra Protoss, jest dzika. Tu się wszystko zawsze może wydarzyć. No i Mana miał taki lekki prezent w postaci tego, że adeptki weszły do bazy SKillousa. Ogromny błąd, no i potem oczywiście też nie było żadnego dziwnego błędu. Czy złapałem coś szwedzkiego? Mam na myśli mowę. Nie, nie złapałem nic szwedzkiego.
Ale bardzo lubię, znaczy dla mnie fajnie brzmi szwedzki, bo oni tak zawsze z takim uczuciem, z taką pasją zawsze w głosie mówią. Taki akcent mnie taki trochę śmieszny, trochę taki fajny. Ten szwedzki, jakoś zawsze lubiłem Szwedów w sumie, nie wiem czemu, za potop? Chyba nie. <clears throat> Ale w zasadzie co nie grałem w jakieś gry komputerowe, przez właśnie internetowe, to zawsze jakoś jak był Szwed w drużynie, to nie miałem z tym zazwyczaj problemu. No widziałem, że w miarę ogarnie. W sumie z tych Szwedów, których poznałem, to dwóch, trzech było bardzo, bardzo spoko ludźmi. No, jest też Naniwa. <laughs> Te Szwedki. No tak, Szwedki mają, jak się okazuje, dość charakterystyczny typ urody. Od razu widać, że Szwedka to Szwedka. Adeptka Stalker zagrany przez Skillousa, natomiast Polak wybiera tym razem dwa Stalkery, czyli trochę inaczej niż na poprzedniej mapie sobie teraz powybierali. To jest soluwa między robotnikami, zawsze najbardziej budzące emocje sytuacje tutaj mamy. <laughs> PewDiePie, no właśnie, jeszcze kiedyś najpopularniejszy youtuber, dla mnie nadal top 1. Jeszcze mi się Szwedzi kojarzą z Co jest Get Right? <laughs> Ktoś pewnie pamięta ten filmik. Oho, nie, nie idźmy w temat na P, absolutnie. Kurczę, czy to usunie timeouta? Nie, to było automatyczne. Dobra, może tak się naprawi. O, chyba się udało. Jak widzimy, Mana teraz elegancko łapie jedną adeptkę i to jest bardzo, bardzo dobre, bo ta adeptka na pewno miała no, w domyśle zrobić zdecydowanie więcej, a przede wszystkim ustalić, czy jest Nexus, czy nie ma Nexusa, bo z perspektywy Skillousa nadal można się obawiać jakiejś jednomazówki. Gdyby nie trzeba było używać tylu guzików w tej grze, byłbym progamerem. <laughs> Dokładnie, gdybym grał lepiej, to byłbym lepszy. Mniej więcej tak to widzę. Oracle wylatuje, Skillows będzie oczywiście w natarciu.
Ale tylko z powietrza, bo drogą lądową, jak widać, to Polak atakuje. Ciekawe, no naprawdę. SKillous tutaj łyknął jak młody pelikan, że Mana nie zagrał ekspansji, bo adeptka nie spełniła swojego zadania, dlatego on przesadnie defensywnie się zachowuje. O i super, jeszcze tutaj z tego Stalkera złapał, bardzo dobrze. Nie, pięknie jest, fajnie jest, bawimy się, bo Mana będzie mieć ekspansję już za chwilę, SKillous dopiero zacznie jej budowę. Także jest przewaga Polaka. No i tutaj jeszcze Oracle niekoniecznie słusznie atakowała Stalkera. No bardzo dobrze to się wszystko prezentuje. Tu jak widać Oracle się jeszcze jedna pojawi, ale jak Mana wie, że jest ta pierwsza, to na pewno też zakłada, że może być druga. No i powinien być gotowy na czas z trzema stalkerami w każdej bazie, bo zazwyczaj chcemy mieć trzy stalkery w wydobyciu, żeby bronić Oracle. Trzy stalkery na trzy salwy niszczą tę jednostkę, czyli 9 uderzeń stalkera jest potrzebnych. No więc albo trzy stalkery, albo 5, żeby to jakiś sens miało. Wtedy albo 3, albo dwie salwy niszczą Oracle. Ale no tak w wczesnym etapie ciężko mieć po 5 stalkerów. Tutaj 5, no, dokładnie, dokładnie. Zaraz będzie atakować SKillous. Manap dopiero co zauważył swoją halucynację Feniksa, że jest Oracle, tylko on może nie wiedzieć do końca, czy to jest ta druga, czy ta pierwsza, czy jak to wygląda, ale no zakładamy zawsze najgorsze w StarCrafcie, więc powinien być, tak jest, gotowy na miejscu. Bardzo fajnie się rozstawił tymi stalkerami. <laughs> Co my tu mamy? O piłkarzach coś. A, bo był jakiś mecz z Mołdawią chyba? Czy coś takiego? Coś do mnie słuchy doszły. Ja jego nie widziałem, ale... Znaczy zobaczyłem po prostu skrót. Te gole, te bramki jakieś były, coś takiego było, pamiętam. No i że dramat. <laughs> Może nasi niby tam coś z początku, to potem no nie poszło. <laughs> No, 3-2 dokładnie, coś mnie doszły słuchy. Coś tam widziałem. Muszę zrozumieć, jakie są memy w internecie i o co w nich chodzi, więc takie informacje dochodzą. Ile to jest? 7 stalkerów na razie od Many. 7 stalkerów tutaj akurat nic nie zrobi, chyba że może darmowa salwa w stalkera czy coś. No ale właśnie, jak widać, nie będzie to darmowa salwa. Stalker Many bardzo mocno poobijany. <laughs> Wstyd i hańba, nie dramat. O super, bardzo dziękuję Huckleberry Finn. O i tutaj mamy kolejny przykład bardzo ładnej akcji dla Polaka. No bo dwie adeptki wchodzą niemalże jak na pierwszej mapie do pierwszej bazy.
I tutaj da, no i elegancko Mana celuje. O, jeszcze stalkerami wskoczył. No to nie zwróciłem od razu uwagi, ale super, ciekawie. Kurczę, no to są proby, które po prostu padają. Tutaj jest w ogóle pylon, czy tam bateria Skillousa, która miała zablokować adeptki, ale widać stalkerów nie zablokowała. O i teraz te dwa stalkery, jak Mana, jak górska kozica. Z taką lekkością tutaj się przemieszcza po bazach przeciwnika. Łatwiutko. Tu wskoczył, tam poprzedł, tu znowu skoczył. I jeszcze Oracle jak gołąb w parapet. No i Skillous to widać, że jeszcze po tej Szwecji musi dojść do siebie. Może też nie odespał wszystkiego, może za ciężki był after. Też nie wiem nawet, czy SKillous tam był. Gracze często lubią po prostu od razu po turnieju <laughs> pójść do hotelu i spanko i do widzenia i wracam do domu i dalej gram. A nie tam jakieś afterparty. <laughs> Dopiero dzięki tobie zobaczyłem, co filmik, co jest Get Right. Serio, Ingman? Nie znałeś tego klasyka? Coś pięknego. <laughs> Piękne to było. <clears throat> A teraz już znajomi i kumple. Ale z Niemcami 1-0. A, no, coś było, że wcześniej był mecz z Niemcami chyba. <laughs> Ej, to Mana teraz będzie wjeżdżać? Okej, to jest interesujący push. To jest na ilu? Na 6 warpgate'ach. Teraz jeszcze dwa dojdą, na 8 warpgate'ach. Mana bez ulepszeń, czyli to jest taki no trochę all-in, ale ze względu na to, jak wcześniej dobrze Mana zagrał, jaką sobie przewagę wypracował, to może faktycznie może tak wygrać. Tutaj zloty Polaka na pewno wygrają, zwłaszcza że nie ma baterii. No i tutaj, o kochany, no nie, ojo, jak dobrze, bo jeszcze z dala od baterii jest SKillous. <laughs> Boże, Nikita, jak źle to mu wyszło. Jaka wolna reakcja też z Warp Prismem, no. I Mana, wiadomo, o, Warp Prisma, bateryjkę z lotami, Immortala. Nie no, malina, malina. Dobra. Dzisiaj Mana naprawdę ładny dzionek, widzę. SKillous po przejściach. No i klasa. Początek gry znowu miał całkiem, całkiem, całkiem dobry Grzegorz. Tutaj się to trochę sprowadziło właśnie, jakby pierwszy największy błąd Skillousa to było to, że on nie zobaczył pierwszą adeptką swoją, tą jedyną w sumie adeptką, czy Polak ma ekspansję, czy nie, i potem grał zanadto bezpiecznie. No i już był przez to w plecy i potem, no a potem te Stalkery i dwie adeptki Many też zrobiły mega robotę i potem już trzeci push, czy tam no ten duży push Many na koniec elegancko mógł to wykończyć. No i bardzo ładnie. Jak w siatkówce, na 3 zagrał Mana. Good job. Dobra, to dalej zobaczymy sobie zmagania Grzegorza.